Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I am.
M. I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty mnie stresujesz.
Co ja? Co ja? Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
Jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego?
M?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.